Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Witajcie ponownie z Włoch. Miałem troszeczkę długą wędrówkę, jak widzicie za mną, takimi ścieżkami, ale dotarłem do miejsca, które chcę dzisiaj odwiedzić. Mam nadzieję, że wejście będzie możliwe. Także jeszcze chwilę przedzierania się i widzimy się w środku w tym budynku.
Tutaj widać winko ktoś robił w butli. Butli nie ma, został sam koszyczek. I teraz tylko jak dostać się tam do środka. Tutaj widzimy masywne drzwi. Ktoś już się dobierał do nich. Widzę, tędy ktoś się wspinał. A my spróbujemy jeszcze inne wejście znaleźć. Wejdźmy, zobaczmy, co jest tutaj. Tutaj, tutaj widać, były trzymane koniki. Taka mała stajenka na dwa konie. Tutaj ktoś urzędował. Widzimy jakieś filmy na D V D. Oczywiście po włosku, nic tam te tytuły nie mówią. No tu mamy fajną buteleczkę na winko. Ale my byśmy chcieli zamiast, zamiast tych stajni zwiedzić dom. Dlatego idę dalej i szukam wejścia do domu. Tutaj prawdopodobnie było główne wejście. Tam na górę widzę, są wejścia zamurowane. Tędy nie wejdziemy. Ale spójrzcie, wszędzie ładne zdobienia. Tam przez okno widziałem u góry też są. Tutaj mamy dwie ławeczki i taki tarasik widokowy. Prawdopodobnie tam, gdzie była jakaś fontanna, bo tak bywało w takich ładnych pałacykach. Pójdziemy tutaj, być może będzie tutaj wejście. I mimo tego, że tam są wszystkie wejścia zamurowane, tutaj widzę jakiś dostęp i prawdopodobnie możliwe wejście do domu. To nie tracimy czasu, tylko wchodzimy. No, czuć mocną spaleniznę. Zresztą tutaj widać nawet, że, że to się paliło. Ale u góry widzimy ładne ozdoby. Tam jakieś obrazy są, chociaż bardzo słabo widoczne. Fuh. Wow!
Wow. I jak wam się podoba? Myślę, że może wam się to spodobać. Ale pięknie. No jest bajeczka. Zobaczcie, mimo tego, że, że to się paliło, że jest od dawna już opuszczone, mocno zniszczone, to jednak ma jeszcze swój urok. No kurczę, podoba mi się. Wow, zobaczcie klatkę schodową. O kurczę, idziemy do góry. No mimo wieku i zniszczeń robi to wrażenie. Bo tu widać też ogień już zrobił swoje. Dachu w ogóle nie ma. Ale widzimy tu jeszcze te wszystkie zdobienia przy drzwiach. Patrzcie, jaki piękny kominek. Wow! Zobaczcie na to. O kurczę. No tutaj można się poczuć jak hrabia. Ale piękny salon. O kurczę. I takie coś stoi tutaj puste. No na pewno, żeby to odrestaurować, to potrzeba kupę kasy. Ale tu się musiało dziać. Ja. Ale baja. Dla takich chwil warto żyć i przedzierać się przez krzaki, żeby dotrzeć do takich budynków. Ja naprawdę bardzo się cieszę, że mogę rejestrować takie budynki. Bo nie wiadomo, czy długo one jeszcze będą stały, czy długo będą do zobaczenia. A jeżeli je uwiecznię, to i wy możecie je zobaczyć i mogą chociaż na moich filmach przetrwać dłużej. Ale bajka.
Szkoda, że ten pożar strawił to wszystko, ale jest naprawdę pięknie. Jeżeli to na chwilę obecną tak wygląda, wyobraźcie sobie, jak to musiało wyglądać kiedyś, kiedy tu tętniło życie. To tutaj było cudo. Tutaj na wejściu te dwie figury kobiety i mężczyzny pięknie wyglądają. Kurczę, no przecież to jest... Zakochałem się w tym miejscu. Widzę, tam jest możliwość wejścia jeszcze wyżej. To pójdziemy, zobaczymy, co u góry jest. Tutaj widzę też zniszczone, ale u góry też były jakieś malunki. Nie wiem, co było na ścianach. <laughs> Tu dziwne, na klatce schodowej to może nie była umywalka. Prędzej obstawiałbym, że była to taka ala fontanna, tu woda ściekała, może jakaś ozdobna figurka tu była. Toaleta dość wysoka i wanna. Raczej, raczej, raczej wiekowa. Tam może gdzie to spalone nie będę się pchał. Wejdziemy piętro wyżej jeszcze. Ale ta klatka schodowa jest piękna też. Szkoda, że takie budynki tak niszczeją. Dziwna, niska klatka schodowa. W ogóle taka jakaś, powiedziałbym, dla służby. Albo, albo wychodząca na jakąś, nie wiem, dzwonnicę. Hmm, zaraz sprawdzimy, gdzie nas to zaprowadziło. Uff, do łazienki, w której też czuć spaleniznę. Tutaj jakieś wyższe piętra. Ale co na nich się mieściło, nie wiem. Tu już nie widać żadnych ozdób na ścianie. Być może tu właśnie jakaś służba mieszkała. Stąd też taka jakaś mała, wąska klatka schodowa.
Nie wierzę, że tutaj właściciele tego pałacyku taką klatką schodową wchodzili. Także tu obstawiam, było coś dla służby. W ogóle jak nisko jest, ja muszę się trochę schylać. Także tak niecały metr osiemdziesiąt ma ta klatka w tym miejscu, na tym przejściu. Bo tutaj już jest dość wysoka, ale wąska. Dlatego moje, moje obstawienia są, że było to coś dla służby. Tu może jak to jest możliwe? Tam wchodziłem w sumie półtorej piętra, a tutaj mamy raz, dwa, trzy piętra w dół. To za chwilę tam zejdziemy. Na razie jeszcze muszę, muszę nacieszyć się widokiem tego salonu. Normalnie bajka. Kurczę. Ale pięknie. Kupuję to.
Sam budynek, jak i okolica oraz oczywiście te wszystkie zdobienia są naprawdę bajkowe. Ale nie mogę spędzić całego dnia w jednym budynku, więc zobaczę, co jeszcze uda się tutaj zobaczyć, czym nacieszyć oko i będę się kierował na następną miejscóweczkę. Chciałbym to zobaczyć w czasach, kiedy to było normalnie użytkowane. Kurczę, no bajeczka. No tam mamy tą klatkę schodową małą. I tu widać jeszcze jakieś zejście na dół. No to my tam pójdziemy i zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. No tutaj jakieś takie malutkie pomieszczonka. Drewniana deska do toalety. Tutaj chyba jakieś zbiorowe umywalnie były. O, tutaj mamy jakąś rozdzielnię elektryczną. Albo to może jakaś tablica do ogrzewania była? Ciężko powiedzieć. No tutaj tędy wchodziliśmy. To jeszcze pójdziemy, zobaczymy, co jest na dole. To jest, to jest jakby pierwsze piętro. Ale schody wydawało mi się, że prowadzą jeszcze niżej. Chociaż nie. To nie będę tędy schodził. Jeszcze wyjdziemy na zewnątrz. Bo tu widzę, jest jakieś inne wyjście. I być może Jakieś jeszcze budynki zobaczymy, chociaż... Chociaż nie, to są tylko te mury. Także innych budynków tutaj nie będzie już. O, tak prezentuje się budynek z zewnątrz. No ogromna szkoda, że spalił się. Podejrzewam, dużo ładnie wyglądał. Chociaż tak wygląda przecudownie. Jest naprawdę ła, raj dla oka. No tutaj nie wiem, czy jakaś brama wjazdowa była. Tu mamy jakiś, jakiś wóz to jest. Ale ogólnie graciarnia, można powiedzieć. Także nic ciekawego tutaj. Tu jeszcze z kamieni mamy wjazd. Halo, Urbex. Halo, Urbex. Fajne echo się niesie. Tu mamy jakąś maszynę, nie wiem, pług. Coś do orki chyba. Nie znam się. Aha, my tamtędy wchodziliśmy. Tam zaczęliśmy od tamtych stajni, przeszliśmy dookoła, czyli zwiedziliśmy wszystko. No i tutaj pożegnamy ten piękny gmach. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli Wam się podobał, pokażcie mi to dając łapkę w górę, pisząc komentarz pod filmem i życząc Wam udanego weekendu, zapraszam na kolejny odcinek.